Nie?
Ale problem jest inny.
No.
Nie zakomunikowano tego należycie społecznie i ludzie myślą sobie, kurczę, miał gość kwatery na Mazurach, no i on teraz kupił jachty.
Tak. Tak. No.
I uważam, że tu jest największy problem, bo przebranżowienie powinno być do innego działu zupełnie przemysłu, a nie dalej walenie w turystykę.
Oj, nie, ale w ogóle ja tu, nie, Artur, ja nie widzę tu problemu. Ja nie widzę tym, że, ja nie mówię, że ktoś, kto miał kwatery na Mazurach, teraz ma, wiesz, produkować, czy sad jabłkami sobie zrobić, nie?
Oho.
Czy produkować jakieś zabawki dla dzieci. No,
To jest wzmocnienie odporności na kryzys, bo już nie bazujesz na turystyce, tylko bazujesz na produkcji jabłek.
ale tu nie chodziło o przebranżowienie, tylko o dywersyfikację, rozszerzenie, a nie przebranżowienie.
No ale dywersyfikację w ramach tej samej branży masz, tej samej gałęzi turystyki.
Dywersyfikację. No ale ja nie mam z tym problemu.
No co to jest za dywersyfikacja?
Stary, no nie mam z tym problemu. Ja nie mam z tym problemu, że to jest dywersyfikacja. Ja nie mam z tym problemu, że przyszedł człowiek, który miał kwatery i faktycznie 4 lata temu miał dołek, a teraz sąsiad Zbyszek, Andrzej widzą, że mu super idzie i tam jest tłum ludzi, a on jeszcze dokupił sobie z tego jacht i ja nie mam problemu z tego, że ten gość ten jacht kupił. Ja nie mam problemu, że on wykorzystał program dotacyjny do tego, żeby tak, a nie inaczej te pieniądze spożytkować. To nie jest jego wina, że on skorzystał z programu. Wina jest czyja? Po pierwsze tego, że tych środków tyle nie było i wszyscy o tym zapomnieli. Po drugie tego, że nie zakomunikowali. A po trzecie tego, że zrobili taki program, że pozwolili na to, żeby te jachty, samochody i ekspresy z tego kupować.
Pełna zgoda.
Pełna zgoda.